Więc witam was w drugim sezonie Minecraft Hardcore. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby żadne inne moje treści was nie pominęły. Jeśli do końca 27 czerwca dobijemy 70 subskrypcji, to zrobię live'a z wybranej rzeczy w ankiecie. Żeby to się stało, połowa widzów, którzy nie subskrybują mojego kanału, musi zasubskrybować, wtedy to będzie możliwe. A więc tak, jesteśmy gdzieś tu na pustyni przy jakimś oceanie. Tam od razu jest portal. A propos tego, czego odcinki się nie pojawiały, po prostu nie miałem czasu nagrać. No, nie miałem po prostu możliwości i tyle. Dlatego się odcinki nie pojawiały przez tyle czasu. Dobra, mamy jakieś przedmioty już. W sumie to też wezmę. Złoty hełm, jeszcze jakaś zbroja jest, siekierka. Dobra, od razu trzcina się zbierze. I przydałoby się jakieś drewno zebrać. Jak się uda. No bo pierwsze to jedzenie lepiej. Dobra, coś jest. Dobra, tyle na razie powinno starczyć. A mam jeszcze marchewki przecież. Dobra, nieważne. Tam są już jakieś drzewo. Dobra, jest drzewo. To co to jest? To jest ściółka. Tutaj ściółki też można zbierać, będzie na przepalanie. Dobra, mam 3 staki tej ściółki. W sumie dobra, od razu narzędzia zrobimy. Jakieś podstawy. Siekiera i piecyk. Dobra. Kurczę, noc idzie. Się owce jakieś znaleźć.
5 minutes later.
Dobra, są. Dobra. Szybko.
Chłopie, coś ty zrobił.
Dobra. Nieważne. No ja przy okazji się siekiera zniszczyła, dobra. Dobra, pokładam sobie trochę. I przepalamy. Dobra, mamy mięso, jakieś jedzenie. Teraz by się przydało jakąś wioskę znaleźć. Później, albo do kopalni już. Chociaż w sumie. A, to tylko tu? A, okej. Nie, wioskę znajdę, zostawię sobie rzeczy. Wtedy pójdę. Przynajmniej jakkolwiek się uzbroić.
Run.
Tu coś już jest. Jakaś wioska. Czy coś tu? O, sakwa się przyda na pewno. Tu nic nie ma. Piec nie, tutaj nie ma. Dobra, przy okazji trochę żelaza będzie. Ile? 5 żelaza, świetnie. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie, to ta wędzarka, tylko to mi niepotrzebne. A tutaj. No tutaj to papier jedynie, to też nic. Ej. Czy ja bym tu chciał zamieszkać? No nie bardzo. Dobra, jakiś inny się poszuka.
O, tam jeszcze jest outpost. Outpost, dobrze mówię? Czy jak to się nazywa, tych pillagerów? Tam na razie jeszcze nie chcę iść. To znaczy tam się ledwo co znajdzie, ale będę mógł rajda zrobić kiedyś. To na kiedyś się przyda.
2 hours later.
No, dobra, od razu węgiel wykopię. Też się przyda. Okej, tu już są jakieś jaskinie. Wolałbym nie schodzić jeszcze. No i kolejna wioska. Kolejny pancernik, dobra. Tam jest jakaś... Aha. A, to było tu. Dobra, nieważne. No ale na takiej górze to bym zamieszkał. Widzę już nawet pomysł na domek. Dobra. Więc to może być tutaj? Nie, tam nic. Czy ja się mogę przespać? Mogę, dobra. Dobra, golem jest. Tylko gdzie go tu zaciągnąć? Jest odpowiedź. Dobra. I kolejne żelazo, 4 żelazo, dobra. Coś już jest. Na górze był jeszcze kowal, więc tam może być nawet diamenty jakieś. Nie, to nie, to tam wyżej, dobra.
I oby jakieś diamenty były. Nie ma. No co, kilka złota. Żelazne spodnie są. I dużo obsydianu. No w sumie mogę cały portal już nawet zrobić. To sobie zostawiam na razie, dobra. Więc teraz tak. Przede wszystkim zrobię sobie kilof. Siekierkę żelazną. I w sumie tarczę. Zostało mi 7 żelaza, to zrobię sobie... Klaty nie mogę zrobić. Nie, na spodnie nie. To zrobię sobie hełm. A hełm już mam. Ten dwa, ten dwa. Zamienię go. No i już coś jest. Teraz zdobyć jeszcze trochę jedzenia. I będę mógł wyruszyć do kopalni. Dobra, tu sobie pozostawiam te rzeczy wszystkie. Na razie. Dobra, co mi się przyda? Sakwa. Dwie sztabki żelaza, crafting sobie wezmę, jeszcze drzewa na kopię. Łóżko sobie zrobię spawna. Teraz tak, skóra mi potrzebna. To będę mógł w każdej chwili zastąpić. Kurczę, jeszcze jedno by się przydało, to bym miał wiadro wody. Dobra, jakieś jedzenie zdobyć i mogę iść do kopalni. Chociaż w sumie tu krowy były.
Dobra, chleb sobie zrobi tam. Te krowy rozmnożę. Może coś tam będzie z tego. Jest jedno. Aha, tylko dwie. Dobra, tam jeszcze jakieś krowy są, czy co? A to co to? A jajka! I nic. To co? A to już jest tarczka pancernika tego. Dobra, narąbię trochę drzewa. Dobra, i niech się przepala, w tym czasie pójdę pozbierać to siano. I idziemy spać.
Dobra, mamy dużo chlebów, mamy jeszcze te mięska, to powinno mi już starczyć. To sobie schowam. Teraz piecek. Tarcza jest, tutaj drzewo mam. I teraz wystarczy tylko znaleźć kopalnię. Tu już coś nawet jest, nawet dwie. Takie jakby. Dobra, coś jest. No i nic nie ma. Przynajmniej tamten węgiel wykopię. No i tu coś jest. Dobra, już myślałem, że mi się nie nagrywa. No i żelazo jest jeszcze. Okej, tam już coraz głębiej jest. Więc to jest dobry trop. Dobra, i teraz jak sobie mam, to przetopię sobie jedno żelazo na wiaderko, żebym miał już. Dobra, i po wodę. Dobra, woda jest, więc mogę wracać. Dobra, więc mogę tam schodzić. Już będzie lepiej się skopać też.
Okej, tam już dalej spadek. Nie gadaj, że tam nic nie ma. Serio? Dobra, jeszcze tam coś było. Okej, i tu. Boże, zawału dostanę. Dobra. 17. Dobra. I tam już dalej są. Dobra. Jeszcze to.
Dobra, więc cel na następny odcinek jest prosty. Zejdę w dół do kopalni. Może się to nie powtórzy. Więc dobra, to by było na tyle. W następnym odcinku pójdziemy do kopalni. Może się nie powtórzy to, co w pierwszym sezonie. Jeśli wam się podobało, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, żeby żadne filmy was nie pominęły. I widzimy się w następnym odcinku.